Cześć siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Na start chciałem przypomnieć o moim kodziku theAdios, dzięki któremu macie dziesięć procent więcej przy doładowaniu i dodatkowe dwa złote i dziesięć groszy na start. Dodatkowo przypomnę, że cały czas bierzesz udział w giveawayu dzięki mojemu kodzikowi. Wpłacasz sobie minimalną kwotę osiem czterdzieści, a możesz sobie zgarnąć na przykład skin do Maka dziesięć lub do Awki za prawie pięćset. No warto, oczywiście, że warto. A zanim przejdziemy do odcinka, chcę Ci pokazać jeszcze tylko te dwa skiny. A skąd mam te skiny, to już Ci odpowiadam. Z live'a. Graliśmy na live w bitewki, udało nam się wygrać oto te nożyki za ponad tysiąc złotych i M K za ponad sześć tysięcy złotych. Zapraszam Cię na Twitcha, na moje live'y, pr-, streamuję praktycznie codziennie, ale żeby przyjść do odcineczka, no muszę te niestety te dwa skiny sprzedać, żeby było za co grać. Przypomnę o cały czas trwającym, yy, evencie Gold Rush. Mi się wydaje, że przeatakujemy dzisiaj te skrzyneczki, ale na bitewkach. Oczywiście, że jeszcze dodatkowa nowa skrzyneczka Sunken Case. Średnio ostatnio nam ona poszła, może dzisiaj ją s-, y, przeatakujemy, spróbujemy. Nawet zróbmy to teraz. Takie dwie, trzy na buście. Kurczę, ten The Kraken w tej skrzyneczce to jest normalnie co otwarcie leci. No ale sto czterdzieści pięć złotych, dobra, jeszcze raz dajmy temu szansę. I teraz w ogóle gorzej, no już by mogło tak popchnąć jeszcze dalej. Pomyślałem, że zaczniemy sobie ten odcinek od bitewki na skrzyneczki bez żadnego boosta. Chcę zobaczyć, czy to w ogóle jest opłacalne otwieranie skrzyneczek bez boosta. Jak dobrze wiecie, ja zawsze otwieram albo tryb boost, albo Chester, a tutaj teraz taka zmiana. Zobaczymy, czy ten drop jest opłacalny. No na razie te dwie skrzyneczki, <laughs> no średnio to widzę. Ale bot Emily teraz zgarnia emeczkę, tylko to jest ta tańsza. Jest i A W P też. O, sześćset pięćdziesiąt złotych, zobacz to jakiego Galila trafiliśmy. Hu, hu, hu. O, dorzucamy kolejną A W P, ale pięknie. Ej, dobra. Jeszcze jakbyśmy nożyk dorzucili, to już w ogóle by była petarda. No nie spodziewałem się w ogóle, że to wygramy. Wow, no dobra, spoko to wyszło. To ja bym jeszcze tak, zamiast Slotera, może dał jeszcze na koniec coś innego. Luxurious Case. I teraz na cztery osoby w trybie Underdog. Okej, jest nie jest źle po pierwszej skrzyneczce. No bot i samo, oczywiście, musi zawsze odjechać, ale my mamy Underdoga, przecież to jest Underdog, kurde. Ale się zamotałem. No i wychodzimy na prowadzenie dzięki temu. Ale Ema, o Jezus. Dwie ostatnie skrzynie. No tak, five seven Hyper Beast. I co? Kurde. Teraz nie pykło, ale też bitewka bardzo fajna. W ogóle dwa tysiące ponad na plus. <laughs> Mamy gościa specjalnego na odcinek, właśnie wbił nam się Chino. Także będziemy sobie razem z Chino otwierać teraz skrzyneczki. Trzy te watery. Ja coś pamiętam, że chyba w poprzednim odcinku one fajno, fajnie oddawały. Dobra, ale powtórzę to.
Może one na bitewkach jednak fajnie dają. No tak średnio to wypadło. Dobra, wejdźmy do... Dołączmy sobie tutaj do takiej bitewki yy, za czterysta złotych. Ktoś ją stworzył na dwóch. Także zobaczymy, kto ma tutaj lepsze, lepszego farta. Raczej przegraliśmy. O kurde, cztery złote różnicy. Co to jest za... Jakiś żart. <laughs> O, nie wierzę. Przejdźmy może do zrobienia bitewki w buście. Na trzy osoby w underdogu. Zaczynamy. No i tak, najdroższy skin na razie dla nas. Podobnie wszyscy. No dobra, mamy trzysta siedemdziesiąt siedem, no jest chyba źle to wypadło. Ale poczekaj, jest szansa to wygrać. Mamy to! Woohoo! Ale ładne skiny poleciały. Sprzedajemy, skopiuję sobie tą bitewkę. Damy sobie teraz taką konfigurację. Jeden dead case i dwa Gold Fever case'y na cztery osoby w trybie standardowym. A co? No niech wygra najlepszy. Obyśmy tylko zaczęli z takim pierdolnięciem. No jest ok. dwieście czterdzieści osiem złotych ten U S P. No tak, emeczka za siedem stówek. O Jezus. Co to miało być? Zaczęliśmy fajnie, a kończymy fatalnie. Cino, nie kręć się, proszę cię. Przechodzimy do kolejnej bitewki i zagramy sobie ten Chester. Ja polubiłem bardzo tego Chestera. Bym sobie zrobił może coś takiego. Fajne są emocje przy otwieraniu tych Chesterów. A skrzyneczka kosztuje nie, nieraz po dwieście złotych, nawet nie, a może zgarnąć skina za parę stówek. Oby tylko jakieś złote itemki. To jest dużo emocji wtedy. O, ale pięknie zaczynamy. Ale dobrze, że nie zrobiłem standardowego trybu. O, pięknie, bot Alex ma nożyk. Mówiłem, no dużo emocji jest przy tych skrzyneczkach. Bardzo lubię te skrzyneczki. Bardzo ładna bitwa. Pięknie. Sprzedajemy powtóreczka. Tylko że te dwie na końcu nie siadły. Zrobimy sobie może w ten sposób, żeby chociaż z każdej skrzyneczki poleciało coś fajnego, ale ładnie. <laughs> Rękawiczki, nożyk, no pięknie. O, bot Rosso jeszcze dorzuca emeczkę za trzy stówki. Jest, mamy to. Boże święty, co to była za bitwa? Co to była za piękna bitwa? No, ale nas popieściło teraz. Aż myślę, czy tego nie powtórzyć. Na dwie osoby w trybie standardowym zagram to jeszcze raz. Może już wymęczona jest trochę ta skrzyneczka, jedna, druga i trzecia i czwarta. Atak Vector. Oj, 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 jak było bliziutko. No i teraz może ostatnia decydująca skrzyneczka. Daj nam proszę koskę. Aj. No teraz już fatalnie to wyszło. Zróbmy sobie bitewkę z tych eventowych skrzyneczek, tylko muszę je zlokalizować. Na koniec damy Vapor Case'a na cztery osoby w underdogu. No te eventowe skrzyneczki przy otwieraniu ich, no one tak zbytnio nie oddają, więc mam nadzieję, że to jest underdog. Muszę pamiętać, że to jest underdog. Okej, jest dobrze. Te dwie pierwsze skrzyneczki eventowe, no i tak nie za ciekawy ten dropik. Muertos dla nas leci. Jeszcze cztery skrzyneczki, no i na końcu wiadomo, tu się może coś zmienić. E, mamy Famasika za stówkę. Ojej, jaki drogi Mac dziesięć, ty. O Boże, ale teraz tutaj Zgarnęliśmy wszystko co najdroższe, nie? Nawet byśmy tego nie wygrali w trybie standardowym. Spróbujmy jeszcze raz tego Sunken Case'a przyatakować. Na buściku trzy takie skrzyneczki. W końcu musi dać coś fajnego. Jest famasik. trzysta piętnaście złotych. No dobra, teraz oddało. To powtórkę robimy. Znowu jest famasik. To pytanie, czy to będzie ten droższy też. Ej, no zobacz. Chyba pochwaliłem za szybko tą skrzynkę. Jest akaczyk. Ojej, ojej, oj, pięknie. No beautiful, ale teraz oddaję. No to jeszcze raz. A jest M K Brightwater. Zróbmy sobie giveaway z tej emeczki dla was. Także macie kolejnego skina, żeby wygrać ode mnie. Jest to emeczka Minimal Wear Brightwater. No bardzo ładne skiny, emeczką każdy gra, A W P-ką każdy gra i makiem też każdy gra. A my przejdźmy teraz do bitewek. O, jest to jakaś bitewka za trzysta złotych. Zobaczymy. Różowy skin, tańszy od niebieskiego, nie? Teraz troszeczkę nas tutaj ten Star Trek yy, dobił. No i przegrywamy to, przegrywamy. Na zakończenie tego odcinka otworzymy sobie yy, skrzyneczkę C cztery Case. W bitewce poleciały nam z niej yy, nożyk i rękawiczki, więc czemu by nie spróbować sobie otworzyć takie trzy. Co, co na co polowaliśmy, wszystko przeleciało. Yy, powtórzę ją jeszcze raz, może się coś uda. No fatalnie to wyszło. Dziękuję, że oglądałeś ten odcinek. Pamiętaj, aby zostawić lajka, komentarz oraz subskrypcję na tym kanale, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!